Asus Fonepad o oznaczeniu M E trzysta siedemdziesiąt dwa C L jest pierwszym z serii Fonepadów, e, który oferuje łączność L T E. Urządzenie to prezentuje się naprawdę fajnie. Dostępne są dwie wersje, znaczy będą dostępne dwie wersje, em, kolorystyczne, biała i czarna. Co ciekawe, można zauważyć, że, e, cza-, czarna, właściwie taka bardziej ciemnoszara, e, jest błyszcząca, bardzo mieni się w świetle takim jak jest na targach tutaj. Natomiast prawa jest całkowicie gładka i nawet jeżeli się przyjrzymy, nie doszukamy się podobnego efektu wizualnego jak na tym szarym, szarociemnym czy ciemnoszarym. E, mi osobiście podoba się ba-, bardziej biała wersja. To, co rzuca się w oczy najpierw, są to oczywiście frontowe głośniki, które znajdują się nad i pod ekranem. E, nad ekranem mamy jeszcze do dyspozycji, e, kamerkę do połączeń wideo oraz czujniki. E, natomiast pod mamy logo Asusa. E, ramki, no właśnie, to co się rzuca w oczy jeszcze to są szerokie ramki. E, po, przy prawej krawędzi, przy lewej są moim zdaniem dość przesadnie grube. E, podobnie jak pod i nad ekranem. E, równie dobrze to urządzenie mogłoby być dużo mniejsze niż jest aktualnie, ale niestety, e, ramki powiększają to urządzenie. E, u góry mamy trzy i pół milimetrowy jack audio. Z prawej strony włącznik, przyciski do regulacji głośności oraz slot kart microSD. Na dole port microUSB, do którego przyczepione jest aktualnie zabezpieczenie. E, na lewej krawędzi mamy, e, gniazdo kart SIM, obsługujące oczywiście łączność L T E. E, tutaj od razu widzimy małą skazę na obudowie, e, która powstała albo w wyniku transportu urządzenia na targi, albo już na samych targach, ale widać przez to, że materiały, które zostały wykonane do, e, zrobienia tego urządzenia, niestety nie są najwyższych lotów. Mimo wszystko, e, prezentuje się naprawdę całkiem sympatycznie, a do tego wykonany jest w miarę solidnie. Przynajmniej takie odniosłam pierwsze wrażenie. Z tyłu mamy jeszcze aparat, którego rozdzielczość wynosi pięć megapikseli. Z przodu do naszej dyspozycji oddany został siedmiocalowy ekran, którego rozdzielczość nie zmieniła się w stosunku do poprzednich Fonepadów, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Jego ekran płynnie, szybko i precyzyjnie reaguje na, e, każdy dotyk palca, nawet na najlżejsze muśnięcie. E, podobnie jest z przybliżaniem i oddalaniem treści. Tablet działa pod kontrolą Androida w wersji, e, cztery trzy Jelly Bean. E, I tutaj niestety nie mamy żadnej gwarancji, że urządzenie dostanie Androida cztery cztery KitKat. Co ważne, podobnie jak większość urządzeń Asusa, e, posiada Oprócz trzech standardowych przycisków wstecz, home i otwarte aplikacje, również czwarty dodatkowy. Są to mini aplikacje, które mogą dzia-, działać niezależnie od otwartego programu w tle, czyli na przykład tutaj na załączonym obrazku możemy korzystać z przeglądarki internetowej i otworzyć sobie kalkulator. Z tego co pamiętam, maksymalnie naraz otwartych aplikacji, mini aplikacji możemy mieć sześć. Raczej nie powinno się to zmienić w tym modelu. E, urządzenie działa dzięki, e, procesorowi Intel Atom Z dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt o częstotliwości taktowania jeden i sześć dziesiątych gigaherca. E, I jak będziecie mogli przeczytać na tabletowo w recenzji jego poprzednika z trzy G, jest to wystarczające. To by było tyle na razie z pierwszych wrażeń korzystania z Asusa Fonepad M E trzysta siedemdziesiąt C L. Jeżeli macie jakieś pytania, mam nadzieję, że niebawem będzie urządzenie dostępne, dostępne w Polsce i będę mogła na jego temat powiedzieć nieco więcej. Pozdrowienia od tego urządzenia i ode mnie. Trzymajcie się ciepło. Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l.